Siemanko, jako że no nie tylko się robi motocykle, ale to już jest ograniczone tylko do grona rodzinnego, bo i robi się fury, rozrządy, nierozrządy, kodowania wtrysków, programowania kluczyków i takie tam sprawy. Główna specjalizacja to Francuzy, tylko głównie Peugeoty, Citroeny. Tak, wszystko tu robię od A do Z, dwumasy, no wszystko dosłownie, tak, rozrządy, nierozrządy, cuda na kiju. To może Wam opowiem, jak wygląda wymiana hamulców ogólnie, zgodnie ze sztuką, że to nie jest tylko wyciągacie z pudełka, zakładacie po temacie. Pokażę Wam, ile tu jest rzeczy do mierzenia, jeżeli ktoś chce mieć pewność, żeby wszystko było ok. Dodam na początku, że to jest drugi komplet tarcz, teraz ATS są, wcześniej były z innej firmy i je tylko przyłożyłem, zmierzyłem i je od razu zawiozłem do sklepu. Nie nadawały się nowe do montażu. Także już Wam opisuję i opowiadam, co z czym się je. Jak widać, to jest już wszystko porozbierane. Tu już można zakładać nową tarczę. I teraz tak, żeby założyć nową tarczę, przede wszystkim musi być oczyszczona idealnie piasta. Ona musi być czyściutka, bez wżer. Ja używam dwóch szczotek. Taka i później ta, żeby jeszcze usunąć tutaj, tak, a tą włosami murzyna, jak to się mówi, czyścimy powierzchnię. Ona musi być czysta, bez zadziorów, bez wżer. To jest pierwszy temat. Drugi temat to czujnik zegarowy i mierzymy piastę po obrysie. Mierzymy piastę po obrysie. I teraz tak, ja z doświadczenia z tych aut, co przerobiłem ogólnie i takie tam sprawy, uważam, trochę się tego przewinęło, że dwie, zresztą większość mechaników tak też uważa, że dwie setki bicia poosiowego tu w tej płaszczyźnie to jest maks. Jeżeli piasta ma więcej, no to już taka piasta z doświadczenia i ogólnie wiadomo, tam z różnych szkół, jak to się mówi, powinna być wymieniona, tak? Tu w tym aucie obie piasty, ta ma bicie jedną setkę, druga ma bicie pół setki. Mierzyłem, sprawdzone. Także tak wygląda bicie w tych piastach. Ale mówię, górna granica to jest dwie setki. Teraz zróbmy pomiar piasty. Znaczy no, będzie taki, ja ją mierzyłem, ale ręcznie, jedną ręką jak nagrywam, a jedną ten, bo to trzeba w miarę sukcesywnie równo kręcić piastą, bo czujnik też ma nadrgania, tak, jak ruszymy w tą stronę, tak, no to on też jakby się Także już Wam pokazuję, no tak mniej więcej jak ruszam. Jest tu jedna setka na tej piaście po obrysie, także jest perfekt. Nic tu nie ma co kombinować. Piasta jest wyczyszczona. Zaraz ją jeszcze nałożę filtr olejowy i będę przykręcał. Znaczy najpierw przykręcę tarczę na sucho, a potem jak już będę wiedział, w której pozycji ma być, bo nie wiadomo, czy będzie tak, czy nie obrócę o 180 stopni, to później filtr olejowy i przykręcę tarczę już docelowo. Następny etap, jak zakładamy tarczę. Jak zakładamy tarczę na piastę, to ona też ma swoje bicie. I mierzymy to bicie na tarczy, jakie jest. I tutaj w zależności jaki jest producent, takie tam podaje zakresy tolerancji niby i bicia, ale ja uważam, że maksymalnie może być na tarczy, ja tak uważam, z doświadczenia ogólnie i z tego, żeby hamulce nie robiły problemów, 5 setek. 5 setek maksymalnie bicie na tarczy, centymetr gdzieś od rantu, więcej nie. To jest kolejny aspekt, tak? I teraz następny temat. Jak to mamy założone, pomierzone piastę, że się nadaje ok, jest pięknie wyczyszczona, mieści się w dwóch setkach, zakładamy tarczę. Jak mamy założoną tarczę, to teraz tak, no w przypadku tutaj tego auta dokręcamy śrubami, ale nie musi być dokręcone tak mocno jak koła dokręcamy. Dokręcamy czymś takim tarczę do piasty, 4 dokręcenia. Może być 30 N wystarczy, tak? 30-40 N dokręcamy i dopiero mierzymy piastę. Jak mamy zmierzoną piastę, sprawdzamy ile, jak jest ok, nie ruszamy, ale do czego jeszcze zmierzam? Piasta, przepraszam, tarczę jak przyłożymy, mierzymy, jest ok, to nie ruszamy, ale do czego zmierzam? Piasta ma zawsze jakieś bicie poosiowe. Tarcza również ma zawsze jakieś bicie poosiowe. I teraz możemy kompensować jeszcze to bicie poosiowe względem tarczy, czyli jak piasta mamy, powiedzmy, ucieka nam w tą stronę górą, a tarcza ucieka nam w tą stronę też górą, tak, no to bardziej powiedzmy, tu jest większe bicie, to obracamy tarczę na przykład o 180 stopni, tak, bo tu nam to pozwala, bo tu niestety więcej kombinacji nie mamy, bo mamy śruby montażowe trzymające tarczę.
Możemy jeszcze obrócić samą tarczę na piaście i dopiero i przykręcamy jeszcze raz i mierzymy. Przez to, że piasta nie jest idealnie prosta, zawsze ma jakieś bicie poosiowe, tarcza też, możemy to skompensować, tak? Możemy sobie porównać z drugiej strony, na przykład jak piasta ma deczko inne bicie, zobaczyć, jak wygląda druga tarcza i możemy sobie to tak założyć, chyba że mamy kierunkowe tarcze, ale możemy sobie to tak założyć, żeby te bicie jak najbardziej na hamulcach skompensować, tak? Czyli żeby te tarcze z piastami ułożyły się jak najbardziej w osi i żeby to jak najmniej miało bicie. No to są po to takie rzeczy i o tym mówię, bo tak się robi. Dlatego to nie jest tylko tak, że zakładamy i już. Przede wszystkim sterylnie czysta piasta, przemierzona piasta, przemierzona tarcza i sprawdzamy wtedy, czy możemy zmniejszyć to bicie i to troszeczkę czasu zajmuje. Jak ktoś chce mieć naprawdę tak hamulce fajnie złożone jak należy, zgodnie ze sztuką, to tak wygląda procedura. Mierzenia samej piasty, czyszczenia, mierzenia, później mierzenia tarczy w jednej kombinacji. Jak jest ok, można zostawić. Jak na przykład wychodzi, że no jest już troszeczkę te bicie większe pod tolerancję, no to próbujemy, obracamy i mierzymy jeszcze raz. Tarcza dokręcona. Mówię, tak jak wcześniej, jak wspominałem, nie ma co dokręcać tego też, tak jak dokręcamy koło, to wystarczy połowa. Ja tu dokręciłem na 40 newta. Nawet to nie jest połowa, bo tu się śruby mocniej dokręca. Także na 40 newta tylko dokręcone wszystkie oczywiście podkładki muszą być takie nakrętek, bo inaczej nie dokręcicie tak tarczy. Czujnik jest założony i jak widać jedziemy z tarczą. I tu mamy na tarczy, zaraz wam powiem, niech ja tak okiem sobie zajrzę, bo na telefonie jak to nam się kręci. Tu idzie nam tak. Trzy setki będą. Trzy setki będą. To jest petarda. Nie musimy tutaj nic więcej. Chociaż jakbym chciał, mogę ją obrócić jeszcze. Mogę ją obrócić jeszcze o 180, przykręcić, bo inaczej nie możemy, bo pamiętamy, że są otwory tutaj w przypadku tej tarczy. Gdyby nie było, to możemy sobie obracać co śrubę, ale są otwory, to można obrócić jeszcze o 180, sprawdzić i tak zrobię, sprawdzę i czy tu się bicie skompensuje jeszcze bardziej, czy wręcz przeciwnie urośnie. Jak urośnie bicie, no to wtedy wracam do pozycji tej, co jest. Jeżeli spadnie, no to wtedy tarcza zostaje w takiej pozycji tej obróconej. Także w chwili obecnej jest 3 setki na tarczy.
Proszę bardzo, już pokazuję tarcza, ta sama, obróciłem ją o 180 stopni. Obrócona jest o 180 stopni. I w chwili obecnej już Wam mówię, niech ja się przyjrzę, nie mamy nawet 200 bicia. Czyli w pierwszym układzie było 300 bicia, w drugim układzie jak tarcze się obróciło, czyli tak zwana ta, co mówiłem, kompensacja. Kompensacja tarcza względem piasty, czyli krzywizna tarczy względem piasty. Tak, bo tu piasta ma jedną setkę, tarcza ma tam swoją jakieś bicie, tak, i w pierwszym ułożeniu tarcza miała 3 setki bicia, w drugim ułożeniu się skompensowało, tak? Skompensowało i obecnie na tarczy mamy niecałe 2 setki bicia. To jest petarda i w tej pozycji tarcza zostaje, więc tak jak jest, ja sobie zaznaczę jak była. Tutaj z jednej strony wezmę korektor po prostu w jeden otworek, żebym jej przez przypadek odwrotnie nie założył. Żebym jej odwrotnie nie założył, będę miał zaznaczone, to ją założę potem tak samo, bo muszę jeszcze zrobić film olejowy pod tarczą teraz, jak jest przemierzona, już wiadomo jak ma siedzieć i tak ją założymy. Jak widać, wcześniejsze nagranie 3 setki, tu mamy teraz 2 setki, poniżej 2 setek, także poprawiło się i to jest ta tak zwana kompensacja bicia poosiowego, tarcza względem piasty. Kolejny aspekt taki, że teraz przy składaniu czyścimy tu powierzchnię przylgni jarzma. Same jarzma tutaj też na tych powierzchniach czyścimy, żeby tu było idealnie czyste, tak żeby tu nie było żadnych wżer ani nic. Następnie tu gdzie klocki przylegają, tu gdzie nie złapię ostrość, tu gdzie klocki przylegają, czyścimy to. Tutaj najlepiej się czyści delikatnym pilniczkiem. Łap ostrość. Delikatnym pilniczkiem tutaj w miejsca klocków, gdzie to chodzi, żeby to wszystko fajnie, gładko chodziło. Tu jest już przygotowane jarzmo do zakładania, do przykręcania już na samochód i zakładania klocków. Tu żadnych blaszek dociskowych nie mamy, ani nic pod klocki, więc tak, te powierzchnie idealnie muszą być oczyszczone i tutaj te ranty od wewnętrznych stron idealnie oczyszczone. Jak widać, tak, nie ma usunięte, wszystko są ładnie wyrównane, wszystko jest cacy, i bo tutaj się osadza klocek jeden, tu osadza się klocek drugi. Już pokażę. Tu Tak, i te miejsca tu smarujemy tylko tą pastą, co tam leży, czyli tutaj to płaskie i tutaj od tej strony ten rancik, tu, czyli tu, gdzie się dotykają klocki, czyli ta płaska powierzchnia i tu ten ząbek, zagięcie, tu gdzie klocki pracują. Wszystko pięknie, ładnie śmiga, tak i tak ma być właśnie. Tak ma być. Więc to jarzmo jest już przygotowane, tu oczyszczone. Powierzchnie są i z tej, i z tej strony, te są ważniejsze, żeby one się równo ułożyło, tu od strony śruby, ale też delikatnie oczyściłem, żeby że nie było wiadomo żadnych korozji ani nic pod śrubę, żeby nam tu żaden paproch nie wszedł. Także tak przygotowane jarzmo jest gotowe do wkładania na auto. Następnie te miejsca, czyli miejsca montażowe klocków, smarujemy taką pastą. Ja zawsze takiej pasty używam. To jest tylko pasta do klocków, do zakładania klocków. Tak? I to wszystko jak mamy tak poskładane i później montujemy nowe klocki i aha, tutaj jeszcze akurat w tym przypadku nowe gumeczki zakładam. I to są gumki, które ma wiele samochodów. Audi, nie Audi mają takie systemy i tych gumek nigdy nie smarujemy. To zawsze chodzi na sucho. To nie jest gumka, to zawsze pracuje na sucho. I tu później przychodzi dekielek, kapselek i tyle. Tego pod żadnym wypadkiem nie smarujemy. Nie ma takiej opcji. <clears throat> Prowadniczki, które są w jarzmach i one są metal w metalu, jak to się mówi, i tu jest taka gumka harmonijkowa, co chroni przed pyłem, tamte prowadnice smarujemy. Natomiast tych prowadnic, czyli tych nowych gumek i sworzni nie smarujemy pod żadnym pozorem. To ma pracować na sucho i jak widać, to nie potrzebuje dużo oporu, żeby chodziło, pracowało. To ma chodzić na sucho. I taka jest sztuka takich prowadnic i tego nie wolno smarować. Kolejny aspekt, jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest taki, że tu, gdzie są te stare gumki, jak je wyciągamy, musi być sterylnie czysty otwór. Jak wyciągniemy gumkę, musi być sterylnie czysty otwór. Jak jest korozja tam, bo zacisk śniedzieje, koroduje, tam puchnie wszystko, musimy to wszystko wyczyścić, żeby był idealnie czysty otwór, ze względu na to, że jak włożymy nową gumkę, a jak nie oczyścimy tego otworu, to gumka jakby zmniejsza swoją średnicę, zaciska się i wtedy faktycznie prowadniczka może nam chodzić ciężko, bo gumka zmniejsza średnicę, zaciskając się, bo dookoła powiedzmy są naloty jakiejś tam śniedzi czy korodującego zacisku. Tam musi być to sterylnie wyczyszczone, także tyle jest aspektów, które trzeba sprawdzać i ogarniać sobie podczas wymiany hamulców, jeżeli ma być to zrobione dobrze. I teraz ostatni temat smarowania piasty. Piasty się niczym nie smaruje, tylko jedyne co ja robię i to się zawsze sprawdza, Olej, rzadki olej silnikowy na szmatkę. Jak widać, tarcza już przykręcona na gotowo. Pod spodem jest piasta posmarowana filmem olejowym. Tak, troszkę na papierek, żeby tu nam nie ciekło, to tylko ma być delikatnie przesmarowane, żeby korozji nie było. Jak widać, jest zaznaczone, punkty sobie zaznaczyłem. Oczywiście tarcza już jest odtłuszczona. Cała wewnętrzna powierzchnia tam przylgni też odtłuszczona, żeby tam żadnego paprocha nie było i dopiero założona na tą piastę z filmem olejowym. I jak widać, tu są te kropeczki, które zaznaczyłem po mierzeniu tarczy, jak była dokręcona. Najpierw była odwrotnie, tak? Mieliśmy 3 setki, tam, a później obróciłem ją jeszcze i przykręciłem i sprawdzałem tak i się skompensowało bicie tarczy z piastą i mamy obecnie poniżej 2 setek, dlatego sobie zaznaczyłem, żeby później przez przypadek odwrotnie tego nie przykręcić. Także to już jest gotowe. Teraz można brać się za jarzmo i zacisk. I przecieramy całą piastę. Żadnych smarów miedzianych, żadnych grafitowych, żadnych pas, żadnych nic, żadnych takich typowo te piasty nie smarujemy. Jedynie na szmatkę olej silnikowy rzadki przetrzeć, nadmiar wytrzeć i tyle. To ma tylko zapobiec temu, żeby ta piasta nam cała nie skorodowała. Tak? Jeżeli damy jakieś pasty, smary nieściśliwe, jak dokręcimy tarczę, mamy pewność, że ta tarcza po pewnym czasie się bardziej zwichruje, bo ona się nie układa jak należy. Także tu tylko smarujemy delikatnie szmatką z nawilżonym olejem, nadmiar ścieramy i tyle, koniec. To zapobiegnie, ten film olejowy zapobiegnie nadmiernej korozji piasty. On w porowatość piasty wejdzie, tak, tarcza też ma swoją porowatość i tak można składać zaciski. Także tak wygląda wymiana za układu hamulcowego, jeżeli ktoś chce to zrobić dobrze, nie tylko wyciąga tarczę z pudełka, przykłada, przykręca po temacie. Owszem, może być, że nie będzie żadnego bicia i nic, ale jeżeli ktoś chce mieć pewność i wszystko, no to wszystko trzeba robić po kolei. Mierzenie piasty, czyszczenie wszystkiego, mierzenie tarcz, kompensacja bicia tego półosiowego tarczy względem piasty, bo takie rzeczy się robi, można, tak? I wszystko dopiero jak się złoży, to jest pewne, że to dłużej pojeździ. Oczywiście z tym jest dużo zabawy też, że to pojeździ dłużej, tak, i że nie będzie takiego bicia na tarczach, jak może być. Także tak wygląda ogarnianie układu hamulcowego w samochodzie. Tym aspektem możemy zakończyć ten temat. No jak widać, jest tutaj tego trochę. Zrobię parę zdjęć, jak będę to wszystko składał, co i jak i tyle. Trzymajcie się, hej.
Wszystko jak widać skręcone. Tutaj przesmarowane klocki, tak w tych miejscach co mówiłem. Tulejki powkręcane i te gumki są wymienione, bo założyłem nowe. Obecnie ATE robi nowe z takimi tulejkami teflonowymi w środku. I to jest złożone wszystko na sucho. Gumki pracują na sucho na trzpieniu i jak widać zacisk pięknie się przesuwa. Niczym tego nie smarujemy i później zakrywamy dekielkami takimi uszczelniającymi prowadniczki i jak widać wszystko pięknie pracuje. I tak gotowy zestaw może ruszać na drogę.